Nasz kurwa montażysta Andy kurwa ma swoje stanowisko kurwa i montuje sobie, bierze lapkoka kurwa,
I pierdolaj Blanka, wszystkim mu jailbreak, Steven,
jak to się kurwa nazywa?
Laptop, laptop.
No, bierze tego kurwa laptopa, no.
Laptopa, tak, bo my tutaj taki dom influencerski prowadzimy.
Ta i wiesz, i kurwa, bierze, kurwa, montuje te filmy wszystkie, nagrywamy film, kurwa, o przestępczości, kurwa, w naszym mieście. Dzisiaj, kurwa, uchwyciliśmy, kurwa, trzech, kurwa, napadziarzy pierdolonych, co, kurwa, latają, kurwa, jebani, latają, kurwa, i wbijają się ludziom, niewinnym ludziom, słuchajcie, niewinnym ludziom się, kurwa, wbijają na chaty, kurwa, robimy jakieś, kurwa, afery, wiecie, zabierają im, kurwa, telewizory, inne tego typu rzeczy. Złapaliśmy ich, mamy, kurwa, to oczywiście wszystko nagrane, to później wszystko będzie udostępnione w eter, kurwa, i to nie ma na celu, oczywiście to nie ma na celu, wiecie, to nie ma na celu, kurwa.
No tak, oczywiście, o ile państwo się zgodzicie, żeby wystąpić w materiale.
To nie ma was na celu urazić was, że wiecie, że nie pilnujecie tutaj przestępczości, bo wy właśnie pilnujecie, tak?
Właśnie, właśnie.
No jasne, że tak, ale no.
Musicie panowie pierdolać parę razy strzałów, kurwa, żeby było nagrane na kamerze.
No.
A to niby bandytę, że do bandyty.
Ta,
Ta, o, to
Dobra, dobra, dobra.
pierdolę się parę.
chodźcie na zewnątrz, chodźcie na zewnątrz. O, Andy, nagrywaj to.
Zajebiście, Nie. Nagrywaj to, nagrywaj to.
Nagrywaj to.
Nagrywaj dźwięk sam, nagrywaj sam dźwięk.
SPG ręce do góry!
Dobrze, kurwa.
Dobrze będzie, cięcie, dobrze
Świetne, świetne kurwa ujęcie,
Zajebiste to było, zajebiste, chłopaki.
będzie, będzie dobre, będzie dobre.
zajebiste, panowie, no
Zajebiste to
Zajebiście, kurwa, taka
kurwa, no.
było, o to chodzi.
robota, ja pierdolę, zajebiście.
Andy, nagrałeś to?
Dobra, zwijamy się panowie, my swoje zrobiliśmy w tym filmie.
Ta, my też lecimy.
Zajebiście, o to kurwa chodzi, panowie.
Super, super, naprawdę dziękujemy.
Świetnie, świetnie.
<laughs> Siema Crazy Boys.
Dobra, chłopaki się nagrywają.
No i bajka.
To co panowie, teraz mamy scenę na plaży.
Tak.
Ta scena na plaży, scena na plaży. Gdzie jest baka?
Podjeźdź. Nie wiem, ale kurwa.
Co to kurwa? Co ty pierdolisz, kurwa, Sajurek?
Sajurek, 420 zł.
Nagranie z kamer, jak rozpierdalają krzaki, byłby zajebiste.
Tylko wydaj na głupoty do odcinka. Wesołych świąt.
Mamy też fajne nagranie, jak oni się wbijają. Można też wykorzystać.
Co kurwa, Sajurek?
Możesz to wykorzystać, kurwa.
Nie, ale myślę, że my mieliśmy fajne alibi, fajnie wkleili
Kurwa mać! Jebany!
Zajebiste, zajebiste.
kamerę.
Dajcie sekundę.
Saju, kurwa, stawiam ci kratę browara, kurwa. <laughs> Czekajcie, kurwa, weź już poprowadź. <laughs> Kurwa ty jebana, kurwa ty!
Kurwa, co ona odpierdala? Rozjebie ją.
Nagraj, nagraj.
Rozjebie ją.
A myślę, że to się działo.
No ja pierdolę, dzięki Saju, dzięki kurwa kocie. Szacun, szacun, ale kurwa, żeś mi dzień zrobił, mordo. <laughs> Ja pierdolę, Saju, kurwa, stary, nie trzeba było. To gdzie też kurwa jedziemy? Ja nie wiedziałem, kurwa, że ty chcesz coś takiego odjebać, tak to bym powiedział, żeś mi jedno, kurwa, z 5 subów i było gitara. <laughs> Dziękuję ci pięknie, kurwa, Saju, dzięki, kurwa, królu złoty.
Dobra, panowie, co robimy?
Masz złote miejsce, kurwa, w gablocie. A zaraz ci, kurwa, od razu wezmę. Jeszcze, kurwa, mordo.
Ja muszę, kurwa, w cugu narkotykowym się przespać, kurwa.
Dziękuję ci pięknie. Jesteś, kurwa, kocur.
Czekaj, kurwa. Zaraz.
Ej, widzicie mnie, kurwa?
Tak, widzimy, widzimy. Ej, weźcie, kurwa, poprowadźcie, weźcie, kurwa, poprowadźcie.
Zajebiście. A ja muszę się, kurwa, zaćpać, więc ja też nie mogę.
No dobra, <laughs> dobra, kurwa. To Steven, weź, kurwa, poprowadź.
To Steven poprowadź, bo ja właśnie się zaćpiewam, kurwa.
Czekaj, kurwa, bo na tym laptopie jest inna klawiatura. No, Steven, kurwa, to w chuja sobie chyba leci. A, bo wypłata była, no tak, u mnie też, kurwa. <laughs> Dzięki, Saju, dzięki, kocie. Świąteczny prezent. Zadbam o to, zadbam o to, mordo, zadbam. Coś, kurwa, no, flachę wypiję za ciebie. Flachę za ciebie wypiję, Saju. Dziękuję ci pięknie jeszcze raz, mordko. Szacun, dzięki za wsparcie, bo jesteś też, kurwa, tu prawie od początku. Wow! Dobra, gdzie idziemy, kurwa, panowie, gdzie idziemy? Ty, może pojedziemy opierdolić się, kurwa, przy okazji. No właśnie, ty sobie wypłaty sam robisz, zapomniałem. <laughs> Ja pierdolę, nawet się nie spodziewałem, mordo. Nawet się, kurwa, nie spodziewałem, że aż tak odjebiesz. Wow. Kurwa, widać mnie? To oni wszyscy, kurwa, ławki poszli, patrzcie teraz. <laughs> Jak Biggie, okej, oko, Iggy. No ty jak narkotyki, proszę pan. Kurwa. Jebnięty jestem. Jebnęło mnie już dzisiaj na banie, kurwa. <laughs> Stary, to nawet nie chodzi o to... Nie, nie, mordo, bo to nawet nie chodzi o to, że kurwa streamy się opłacają, bo mi się streamy opłacają tylko nawet kurwa ze względu na to, jaką, naprawdę, ja wam mówię szczerze, jaką ja kurwa energię mam po takim streamie, nie? Że to jest takie w chuj motywujące, jak ja kurwa wchodzę, gram se w gierkę i wy przychodzicie do mnie i są te same mordy, kurwa, i mogę sobie z wami popierdolić i zawsze kurwa jest gitara, nie? No po prostu to jest samo dla mnie. O kurwa! Ja pierdolę.
Oła, kurwa.
Ja pierdolę. Dzięki, wariacik. Sama ta energia jest kurwa w chuj dobra.
Ej, panowie, jaki jest plan?
W chuj mocno.
Troszkę mnie odkleiło, miałem pewną wizję.
Czy kurwa, ty jesteś ogólnie chyba jakiś odklejony, co? Też nie wiem za bardzo, co mam teraz kurwa zrobić.
Właśnie to ciężko to przeżyć.
Bo aż jest, nie wiem, przez to jest mi aż kurwa na trochę głupio. <laughs>
Nie zapomnę.
Żeby sobie nie zajarać buszka.
Mam, kurwa, takie osoby, które już mam zakodowane niki w głowie, mordo.
Co jest, co jest, co jest? Miałem, sorry, byłem w transie, zajebałem metę, kurwa.
Pogodził się, pogodził się.
No, stary, ja też miałem wizję, też właśnie miałem wizję.
No spoko, kurwa, zauważyłem, kurwa.
Co teraz, żeby sprawić laboratorium mety, kurwa, w Sandy Shores.
Co mam zaśpiewać? Dawajcie, co mam zaśpiewać, to zaśpiewam.
A idziemy opierdolić rzeczy, kurwa.
Mój przyjacielu, byłeś mi naprawdę bliski. Mój przyjacielu, traktowałem cię jak brat.
Yeah.
Będę brał cię. Siema gościu, kurwa, mam ci coś, kurwa, do sprzedania, kurwa, coś cię może zaciekawić. Mam nadzieję, że, kurwa, będziesz chciał to, kurwa, parę fantów. Dobra, może być, kurwa, tyle, ile jest.
Kurwa, za 6 koła tylko.
A co to jest zdjęcie Sonego?
Ile?
6 koła, kurwa.
No to zajebiście, kurwa, ja dwa.
O kurwa.
A prezent tu sprzedałeś?
Nie, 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 ja to biorę dla szefa.
Aha, ta.
Ty hipster, kurwa, masz słowku, dam ci prezent. Żebyś się tak nie stresował jak baba. Trzymaj, kurwa.
A, hipster i przede wszystkim, kurwa, to mi oddaj mój wytryk.
A które to prezent?
A, Bully, okej, to jest Bully.
Słyszałeś? Oddaj mu wytryk.
Które to prezent?
A co, kurwa, jak myślisz, co do ciebie pasuje?
Ten kwas?
Weź.
Jaki kwas, kurwa?
Kurwa, misio, misio.
To też, misio, tak. Będziesz chciał co przytulasz, kurwa, jak się zesrasz.
Nie, dobra, nie, kurwa, wkurwiłeś mnie, Andy.
Dzięki. O co to chodzi?
Wkurwiłeś mnie, Andy, po prostu, wkurwiłeś mnie!
Wkurwiłeś go, słyszysz, kurwa?
Ale jak to? Jezu, Jimmy, o co ci chodzi?
Przeproś go, przeproś go.
Dobra, kurwa, oddałeś mi ten wytryk, więc kurwa już ci wybaczam.
Jimmy, przepraszam. A, jasne. Chwilę, szukałem go po prostu.
Kurwa, kurwa!
Wybaczył ci, słyszałeś, nie musisz się zobaczyć, Jezu, o, kurwa.
Oła. O.
Ja pierdolę, kurwa, ja pierdolę!
Ja kurwa, Jimmy. Coś co odjebał.
Dobra, to jest dobry moment, żeby mu mojebał się kanapkę.
Opierdol kanapkę.
Kurwa.
Musi pójść na szpital, kurwa, źle się czuję trochę.
No, kurwa, w sumie coś. Będę brał cię.
No ty autentycznie, kurwa, to tak wpada w głowę.
W aucie. Gdzie? Mnie? Aha. <laughs>
Przepraszam, kurwa. Stary dziad gruby, na tym.
Kurwa, jeszcze jedną sobie jebę. Jeszcze se kurwa jedną ojebę, a co?
Dajcie. O, jak co więcej.
No pierdol się, kurwa.
Co wy na jakąś kasetkę, kurwa, co wy na jakąś kasetkę?
To kaseczkę, kurwa.
Cze. Odłożymy rzeczy na apartamencie i napierdamy kasetę. Albo sejfa.
Jeszcze mordo, ja bym kurwa odjebał. Pierdolon, kurwa. Pojechał zwołować food trucka i spróbował kurwa ruszyć ten biznes. Więc jak chcecie, to możecie kurwa jebnąć tą kasetę, ja polecę kurwa zrobić my things.
No zajebiście. To ja mogę pójść gotować metę, kurwa, akurat potrzebuję.
No to możecie akurat, możemy tak kurwa zrobić i się później po prostu skumamy jeszcze.
Się zgadzamy, co?
No.
No chociaż ja to kurwa nawet się nie wziąłem i nie muszę zgadywać, bo zawsze kurwa na stafie.
Właśnie, właśnie, kurwa, i właśnie o to chodzi.
Rozumiesz? Rozumiesz, Andy? Rozumiesz, Andy?
Rozumiem, rozumiem.
Na czym kurwa polega przyjaźń?
Nie musicie nawet do siebie dzwonić, tylko macie te same fale.
No.
Na tych samych falach.
Telepancję mamy, kurwa, telepancję.
Ta.
No, dokładnie.
A musisz mi więcej opowiedzieć o tych reptilianach, stary, bo bardzo mnie to zaciekawiło.
Słuchaj, Kapela to jest kurwa reptilian,
Pożyjemy, zobaczymy.
Ale kto to jest ten kapela?
który...
Co to za kapela jest?
Słuchaj, Kapela to
No Kasperny, ja pamiętam, jak ty
Jakiś zespół
jest wysoko postawiony, kurwa, gość od policji.
jeszcze mi mówiłeś, że kurwa i będzie jeszcze więcej, i będzie jeszcze
Skurwysyn był
Jasne.
więcej, pamiętam, jak powiedziałeś.
normalnym człowiekiem do momentu osiągnięcia jego stanowiska.
Kurwa, że będzie w chuj. I w sumie już jestem zadowolony, stary.
Reptilian wszedł w jego
Znałeś go,
Wczoraj
ciało, kurwa, i
tak?
miałem
zapanował nad.
Znałeś go wcześniej,
Tak,
na obu live'ach,
czy?
znam.
Okej, zmienił się po prostu.
bo miałem dwa live'y, to miałem 92 osoby na pierwszym, bez chmielarza, na drugim 79 osób.
Zmienił się, reptilian, kurwa, wszedł do jego mózgu i zapanował nad. Teraz panuje, kurwa, policją jako reptilianin.
Więc kurwa, daj spokój, to jest świat i ludzie.
I dlatego nas gonią, kurwa, bo wie, że jestem łowcą.
No właśnie.
Będziemy musieli nagrać o tym jakiś materiał, stary, ale to innym razem.
Trzeba nas rozpierdolić. Mam pomysł, porwiemy skurwysyna a kapellę i go nagramy z nim przesłuchanie skurwysyna.
No tak, żeby się przyznał, żeby się przyznał.
No, musi się przyznać. Musi się przyznać. Przedstawimy mu dowody, zobaczymy, jak się do nich ustosunkuje.
Właśnie.
To bardzo dobry pomysł, chłopaki. Widzę, że zaczynacie myśleć na właściwie.
O kurwa.
Baka, czy się kurwa naćpałeś, co?
Ja tak się rozećpałem, że ja pierdolę.
Stary, może sobie zajaraj czy coś, to trochę się uspokoisz.
Czekajcie, zajebę sobie kurwa pasa tylko.
W sumie rację, muszę zajebać pasa, ja też właśnie. Masz może Jimmy posypać?
No zaraz będę.
Dzięki, Moder. Pas kurwa dla Sajurka.
Dobra, napierdalam. Nagrywaj to, nagrywaj to, kurwa! O, kurwa, jest piękny, kurwa, pas!
Wow.
Aż mi kurwa odkleiło, pas za sajurka! O.
Ale tu kurwa robisz nieźle.
To ten Sajurek.
<laughs> Co, kurwa, kto? Nic takiego nie mówiłem, co ty kurwa mi insynuujesz, co?
Panie, ty popierdolony, jak jesteś kurwa, jakieś dziwne słowa tu wplatasz.
Co ty kurwa mi insynuujesz?
Co ty kurwa, jesteś popierdolony, tak? Popierdolony jesteś.
Pierdolony jesteś właśnie, kurwa, dobrze mu mówisz.
No dobra, chłopaki, może mi się coś odkleiło, ale w takim razie przepraszam.
Ej, dobra, co teraz robimy? Bo nie wiem, co teraz robimy. Gdzie poszedł Kendrick?
No nie wiem, kurwa, ty może polecić z Kendrickiem, kurwa, dokończyć, kurwa, waszą powinność odjebania, kurwa, mety.
W sumie rację, trzeba ugotować tą pierdoloną kurwa metę, 2 tony kurwa, przemyślicie na Cayo Perico przez stronę kurwa Gwatemali.
No. A... Cia. Dokładnie. A ja, kurwa, pojadę zająć się, kurwa, pierdolonym tym, zająć się, kurwa, pierdolonym biznesem. Muszę to, kurwa, w końcu rozruszyć, jasne?
Co?
Ta, ja chyba poszukam sobie grzybów gdzieś w tym mieście i sobie zrobię taką sesję. Muszę przemyśleć parę spraw.
Słuchaj, Andy, ty może, kurwa, najpierw to daj mi numer telefonu.
Ta,
Właśnie, daj mu.
Tylko podyktuj mi, kurwa, a nie.
trzymaj to kurwa. Tak, 611 083.
Ja też. Koniecznie.
Co to kurwa było? Bekłeś kurwa?
Ty kurwa, czy bekłeś kurwa?
Nie, jakieś tąpnięcie, słyszałem jakieś tąpnięcie.
Mam nadzieję, że kurwa nie bekłeś na nas, bo inaczej kurwa pomyślę, że jesteś popierdolony jakiś kurwa.
No czekajcie. Ty baka kurwa, ty...
Jasne baka.
No co jest, co jest?
Czy masz kurwa tego jointa dla mnie?
No ja ci go zostawiałem kurwa w tym.
Ty, a ty masz Steven go?
No, no, co? No.
Masz jointa?
A nie ma go w schowku?
Ja mam coś, tak.
Nie ma. A ty Andy, nie zajebałeś go?
Ej, kurwa, nie ma go w schowku.
Nie, nie zajebałem, ale mam trochę jaranka, więc jak coś, to możemy sobie przekopcić.
To ja może psiarskie podjebałem,
Ale oni nie zaglądają mi do fury.
To stary, daj to jaranie, ja mu skręcę kurwa takiego blanciora czyściocha, że to chuj.
Trzyma.
Fajnie, że masz bleczki.
A to zajebiście.
Siema Fumi Cage, a jest 07. 07? Też jest spoko.
Dobra, Jimmy, to będzie idealnie skręcony kurwa blancior.
<laughs> Kurwa, wariacik.
No i dobra baka, dobra bakariusz.
Tak o kurwa, i tak o, i tak będziemy kurwa kręcić te blanty wszystkie kurwa, no o.
No, ja oczywiście też papieroska, mordo, no. Papieroska i kurwa, wiesz.
Właśnie.
Zaraz rzucę, złożę
Piwko, flaszka. Oczywiście nic więcej.
Dobra, trzymaj, trzymaj Jimmy.
Pokaż, o, zajebisty kurwa joincik, dzięki mordko.
To kurwa amnezja jest teraz, ile ty masz tej amnezji kurwa?
Kurwa, to jest...
Ja nie mam, ale to Jimmy ma chyba.
O co ja ci amnezję sprzedałem? Joint dla SAJURKA jeszcze.
No nie wiem, skoro tak mówi Bakariusz, to...
O kurwa.
Ty, może pokaż buszka.
O wow. No trzymaj, trzymaj, masz kurwa. Dobra, dobra, oddaj to kurwa, chcę to dokończyć sam.
Jeszcze jeden. Trzymaj.
O, dzięki, dzięki. Ja, właśnie tak. No dobra, dobra panowie, słuchajcie kurwa.
Ta, tak było mi potrzeba.
Jadę kurwa do mechanika, kurwa, jadę ogarnąć swoje my things, kurwa. Jesteśmy w kontakcie, jasne?
Oczywiście będziemy w kontakcie kurwa, no, trzymaj się tam Jimmy i rób
No pewnie, do zoba, panowie.
Trzymajcie się, chłopaki.
tam kurwa ruchy, nie?
Steve,
Powodzenia, powodzenia.
Zgadujemy się.
spokojnie, spokojnie tam. Dzisiaj jeszcze kurwa podjedziecie kurwa do mnie, jak będę ten, jak będę kurwa
Tak, siemano.
Oczywiście, Jimo, oczywiście.
miał gotowe te, jak będę miał kurwa wszystko gotowe, to was zaproszę.
Oczywiście nie ma problemu Jimmy, siemano.
No, cześć.
W kontakcie, Jimmy.
Cześć.
Kurwa, bierz furę, baka.
Zobaczymy, co Andy będzie z nimi robić. Jak coś, to ja Andy'ego wezmę na ten, no kurwa, będzie mi pomagać, kurwa, w food trucku. Musimy pojechać tak, naprawić furę. Gdzieś, kurwa, wziąć, ogarnąć, kurwa, pierdolony ten. Jak się ślizgają tam. O kurwa, ja też.
Oni nasze bagi.
Całkiem, kurwa, szybka jest ta furka. Jeszcze pojadę zobaczyć, czy ceny się nie zmieniły u mechanika, bo...
O kurwa!
O kurwa mać.
Kurwa.
Ja pierdolę.
<laughs>
O kurwa mać, żyjesz, mordo?
Kurwa. Żyję. Nic się nie stało praktycznie.
Ja kurwie. Czy kurwa mać, stary, na tych sankach kurwa ni chuja cię nie było widać, no uważaj, kurwa, gdzie ty stajesz, uważaj, kurwa, gdzie ty stajesz, no na przyszłość.
Czekaj. Próbowałem się rozpędzić. Dobra, czekaj, czekaj.
Mogą cię rozjebać. Nie, weź się z drugiej strony, kurwa, z góry zjedź. Weź się, kurwa, zjedź z góry, jak chcesz, to mogę się przejechać z tobą, dawaj, wsiadaj do fury.
Ale nie, czekaj. Ja wiem, że bo z góry zjechałem, tylko chciałem wjechać z powrotem, a się nie udało. Dawaj na dychę.
O nie, nie, nie. Do dychy?
No, bo jak jedziesz, to akurat.
No właśnie, jadę do dychy.